Mamy teraz do wykonania zadanie związane z polami wielokątów. Oczywiście korzystajcie z dołączonych wzorów na pola wielokątów, ale z czasem im więcej tych zadań będziecie wykonywać, starajcie się troszkę zapamiętywać te wzory, ponieważ z pewnością przydadzą Wam się one i wydaje mi się, że akurat to jest coś, co moglibyście zapamiętać i do tego Was zachęcam. Wzór na pole trójkąta to jest jedna druga razy A razy H. Więc jak sobie podstawimy to wszystko, to będziemy mieli jedna druga razy podstawa, czyli dwanaście i razy wysokość, czyli mamy sześć, ponieważ tutaj bierzemy sobie połowę z tego, sześć razy osiem to czterdzieści osiem. Wzór na pole rombu to jest podstawa razy wysokość, więc pole to się równa podstawa sześć razy wysokość pięć, czyli trzydzieści. Tu mamy trójkąt prostokątny. Moglibyśmy sobie tutaj dorysować coś takiego, to by świadczyło właśnie, że to jest trójkąt prostokątny. Wzór na pole trójkąta to jest jedna druga razy A razy H, czyli pole to się równa jedna druga razy podstawa i razy wysokość. Tutaj połowa to trzy razy siedem to dwadzieścia jeden. Wzór na pole równoległoboku to jest podstawa razy wysokość, czyli pole to jest osiem razy pięć, a to się równa czterdzieści. Tu mamy do czynienia z trapezem. Wzór na pole trapezu to jest jedna druga razy, teraz w nawiasie dodajemy dwie podstawy, czyli trzy plus dziewięć i mnożymy to razy wysokość. Czyli pole tego trapezu to jest jedna druga razy dwanaście razy trzy, a to się równa jedna druga razy dwanaście to jest sześć, sześć razy trzy to jest osiemnaście. Wzór na pole rombu, tutaj jak widzicie mamy podane przekątne, więc musimy zastosować drugi wzór, czyli pole to się równa jedna druga razy przekątna pierwsza razy przekątna druga, czyli teraz podstawimy te wartości. jedna druga razy dziesięć razy sześć to się równa połowa z dziesięciu to pięć razy sześć to trzydzieści. Znowu mamy tutaj trapez, więc powtórzymy jeszcze raz ten wzór, żeby sobie przypomnieć. jedna druga razy dodajemy podstawy, czyli sześć plus dwanaście i mnożymy przez wysokość. Podstawiamy do wzoru, czyli jedna druga razy osiemnaście razy cztery to się równa jedna druga razy osiemnaście to dziewięć, dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć. I na koniec jeden z najłatwiejszych przykładów. Wzór na pole prostokąta to oczywiście A razy B, czyli podstawiamy sobie dziewięć razy sześć to oczywiście pięćdziesiąt cztery.